Cześć drodzy uczestnicy kursu. Witam Was w dniu trzecim naszej niesamowitej podróży. Dziękuję, że jesteście ze mną i kontynuujecie nasz wspólny rozwój. Dziś porozmawiamy o czymś, co dotyka każdego z nas. Porozmawiamy o stresie. Bo stres towarzyszy nam w różnych sytuacjach, ale dzisiaj nauczymy się, jak nim zarządzać, aby nie przytłaczał nas i nie blokował drogi do sukcesu. Stres towarzyszy nam każdego dnia, w pracy, w szkole, w życiu osobistym, ale ważne jest, abyśmy nie pozwolili mu zdominować naszego myślenia. Dlatego dzisiaj skupimy się na technikach, które pomogą Wam skutecznie zarządzać stresem i zwiększyć Waszą pewność siebie. Po pierwsze, zastanowimy się, co dokładnie powoduje nasz stres. Czy to zadania w pracy, w szkole, czy może sytuacje w życiu osobistym? Zidentyfikowanie źródeł to pierwszy krok do skutecznego zarządzania stresem. Po drugie, poznacie kilka prostych technik oddechowych, które pomogą Wam zrelaksować się w chwilach napięcia. Ćwiczcie je codziennie, aby wzmocnić umiejętność radzenia sobie ze stresem. Kolejna sprawa to planowanie dnia, bo organizowanie dnia może zminimalizować niespodziewane sytuacje stresowe. Raz dziennie zapisz krótki plan na kolejny dzień, uwzględniając miejsce na odpoczynek i na relaks. Czwarty temat to pozytywne myślenie. Dzisiaj skoncentrujemy się na myśleniu pozytywnym. Niech każdy z Was zidentyfikuje coś pozytywnego w swoim życiu i podzieli się tym z innymi uczestnikami kursu lub ze swoimi bliskimi. Piąta sprawa to aktywność fizyczna. Ćwiczenia fizyczne to jest doskonały sposób na rozładowanie nagromadzonego stresu. Dlatego codziennie znajdź chwilę na krótki trening. Proponuję Wam również wprowadzenie krótkich przerw na głębokie oddychanie w ciągu dnia. To momenty, w których zatrzymujemy się, oddychamy głęboko i resetujemy umysł. Pamiętajcie, że każdy ma różne sposoby radzenia sobie ze stresem. Dzisiaj zaczynamy naszą podróż w kierunku spokoju umysłu i pewności siebie. Razem z tymi technikami stres stanie się dla Was tylko słowem. Wierzę w Was. Wierzę, że razem osiągniemy ogromną, żelazną pewność siebie. Dlatego teraz przejdź do zadań, a my słyszymy się wieczorem.